Faktycznie y, poznaję ten samochód i dopiero się go uczę. Y, przyznam się, że przed testowym y, spodziewałem się, że trochę lepiej. Natomiast y, to już chyba nie są te asfalty rzeszowskie, które były parę lat temu i te drogi jednak są troszkę zniszczone. Y, najpierw na testowym było kiepsko, ale to bardziej z y, mojej formy wynikało, bo, bo byłem nie, nierozjeżdżony, nie mieliśmy testów żadnych przed rajdem. Ale później e, już wszystko dobrze się ułożyło, bo wygraliśmy ośkę, także jestem zadowolony i chciałbym e, do soboty utrzymać e, tą szybkość.
Pierwszy dzień to tylko dwa O S-y. Nie za nudno?
Faktycznie dwa O S, natomiast e, trudne tak naprawdę, bo blizianka e, ze spadaniem do mety bardzo, bardzo szybkim. E, no tam będzie się działo, naprawdę tam można iść, natomiast no też trzeba myśleć o mecie. E, drugi O S z kolei Lubenia dwadzieścia pięć kilometrów, no to będzie mocno decydowała o losach rajdu. Także trzeba się dość szybko w, wczuć i, i od razu jakieś tam tempo narzucić, no bo tak jak mówisz, to będą dwie pętle po dwa trudne O S-y i w zasadzie no <clears throat> będzie rajd ułożony. Na pewno e, mocno e, może namieszać pogoda, jeśli się zmieni w sobotę. Natomiast no, będziemy się ścigali. Ja jestem po Bohemii, która była też w deszczu, także już tym samochodem po śliskim jechaliśmy.